Na ile procent, Marcin, to jest ostatnia walka?
Na sto procent.
Na sto procent, tak?
Tak.
Ale zakładamy scenariusz, jutro ktoś dzwoni, mówi pół miliona na stół.
No ale po co? No nie zadzwoni nikt. Nie no, gdyby zadzwonił i dał pół miliona, to tak. Po dwudziestu czterech latach y, ja mam tak pouszkadzane barki, że ja nie potrafię tej ręki do, dociągnąć do, do tułowia. I tak trzymając gardę, no niestety odsłaniam się, a to nie jest kwestia niewiedzy, tylko niemocy. I to już, a to już dobitnie pokazuje, że to musiała być ostatnia walka, bo moje serce chce, bardzo chce. Ja bym bardzo chciał jeszcze przechodzić okresy przygotowawcze, ja bym bardzo chciał poczuć jeszcze raz te emocje. Ja to po prostu kocham. Natomiast moje ciało już mi na to nie pozwala. Nie ma takiej już możliwości. No, Szymon bardzo cię-, wykonał ciężką pracę i serdecznie mu gratuluję. Naprawdę fajnie się przygotował. Poza tym nie przestraszył się tych, tych ciosów zamachowych, które tam pruły koło jego nosa. Kilka nawet doszło, tylko no nie na tyle czysto, żeby poradzić. Choć wydaje mi się, że w pierwszej rundzie chyba raz miałem go podłączonego. Nie wiem, czy, czy, czy tak, tak mi się wydawało, ale, ale ustał, przetrwał i super. No, gratulacje dla niego. Myślę, że ostatnia walka to nie była żadna walka, to była prawdziwa walka, twarda walka i, i, i tyle. I cieszę się, że, że miałem okazję stoczyć w tak sportowych okolicznościach, w tak, tak miłych okolicznościach tą ostatnią walkę.
Marcin, no tak szczerze, trenowałeś przed tym pojedynkiem, bo wiadomo, organizowałeś galę, miałeś czas, żeby trenować w ogóle?
Tak, trenowałem. Nie, nie obawiajcie się, trenowałem i to nie, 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 nie.
No nie wiadomo.
Chodzi mi o to, że trenowałem i to trenowałem nie sam, trenowałem z trenerem. Prawda jest taka, że na ile tylko byłem w stanie, to się przygotowałem. Byłem, byłem w obozie w górach. Jak ja tak sobie patrzę, to już nie ma takich starych zawodników na rynku jak ja. Chyba nie ma już. I tak, gdzieś mi, gdzieś mi spierdoliło ostatnie piętnaście lat. Bo ja cały czas w głowie jestem taki dwudziestopięcio-sześciolatek i gdzieś mi, gdzieś mi piętnaście lat umknęło. Ja już, już, ja już, ja już jestem starym człowiekiem. Na do, do sportu, do sportu, do tego, żeby wychodzić do klatki, do ringu.
Na ile procent, Marcin, to jest ostatnia walka?
Na sto procent.
Na sto procent, tak?
Tak.
Ale zakładamy scenariusz, jutro ktoś dzwoni, mówi pół miliona na stół.
No ale po co? No, nie zadzwoni nikt. Nie no, gdyby zadzwonił i dał pół miliona, to tak, ale, ale nikt nie zadzwoni, bo, bo nie ma już takiej potrzeby.
Co tam dokładnie się stało, bo widzieliśmy duży grymas bólu przy jednym z ciosów. Co dokładnie spowodowało zakończenie tej walki?
To znaczy, on mnie złapał na dół, poprawił. Ja za bardzo się zaabsorbowałem tym, że zostałem złapany na dół i trafił mnie na górę. Sędzia przerwał ten pojedynek, nie mam najmniejszych pretensji do sędziego, to była moja pożegnalna walka, wiedział, w jakim jestem wieku i, i, i tą walkę przerwał, bo zostałem już później czysto trafiony. Już, już nie było tej koncentracji, już nie było szybkości i już nie, nie potrafiłem się przed tym obronić. No cóż, teraz trzeba się przenieść na sporty strzeleckie.
E, bo duch wojownika i serce wojownika zostaje. Jeżeli już nie ma tutaj takich możliwości, jakby się chciało, to trzeba się przenieść na sporty strzeleckie. Robię pozwolenie na broń i, i będę sobie sportowo teraz strzelał, tylko że nigdy w życiu do zwierząt.
Ale przy sporcie w ogóle zostajesz? Będziesz organizował jeszcze galę dalej?
To zależy, czy podobała wam się ta gala. Jeżeli wam się podobała, to, to być może będzie kontynuacja, ale muszę też to przemyśleć, bo ja nie miałem żadnego zamiaru robić cyklicznych gal, tylko galę pożegnalną w sportowej atmosferze, właśnie w takiej, jak, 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 jak się to odbyło.
Dostałeś gitarę, ukulele, nie wiem, co to tam dokładnie było. Będzie grane, pamiętasz jakieś chwyty, coś? Będziesz korzystał z tego często, czy, czy raczej tak tylko będzie stało gdzieś na półce jako dodatkowe trofeum?
Ja grałem na kontrabasie, także jeżeli ktoś chciał już mi zrobić prezent, to powinien tu przywieźć kontrabas. To wtedy bym może trochę pograł, jak będzie kiedyś okazja. To może nagram jakąś kolędę charytatywną dla, dla, dla dzieciaków.
Powiedz, jakie plany na świętowanie po, po ostatniej walce?
Nie no, świętować można galę. Cieszę się, że po prostu dałem tyle, ile, ile jeszcze miałem w sobie. Natomiast no, mam torta. Idę z przyjaciółmi napić się drina.